Mikołajki, ten tak radosny dzień związany z nadchodzącymi świętami Bożego Narodzenia oraz z prezentami nie mógł przejść niezauważenie. Przygotowania do niego rozpoczęły się już niemal miesiąc temu. Pracownice Centrum Kultury Śląskiej uszyły poduszki, które jak się okazało sprawiły wiele radości dzieciakom, seniorom, ale i samym krawcowym.
Ja osobiście byłam w Centrum Integracji Społecznej i z paniami z zespołu krawieckiego szyłam takie poduszki. U nas panie w Centrum Kultury Śląskiej poszły na rekord, bo uszyły ich aż 114. Praca wyglądała także zespołowo. Jedna pani szyła poszewkę, druga wypychała środek, trzecia zaszywała, więc około pół godziny taka poduszka zajmowała wykonanie takiej poduszki.
Klimat zbliżających się świąt nieodzownie wiąże się z choinką oraz zapachem owoców, słodyczy i oczywiście pierników, a tych przygotowano sporo. Centrum Integracji Społecznej kompleksowo przygotowało się na Mikołajki, a że działają tam dwie grupy kształcenia zawodowego, krawiecka i gastronomiczna, to wyzwanie podjęto z entuzjazmem.
Wszystkie prace wykonują uczestnicy zatrudnienia socjalnego. Wykonują pracę z wielkim zaangażowaniem i zapałem. Jest to okres zbliżających się świąt, czas nostalgii, więc uczestnicy włączyli się bardzo chętnie, chcieli służyć pomocą słabszym, potrzebującym osobom naszego miasta.
W związku z obostrzeniami związanymi z pandemią wszystkie imprezy, zabawy, spotkania mikołajkowe niestety się nie odbyły. Nie oznacza to jednak, że Mikołaj utknął na biegunie, a prezentów nie było. W skromnym gronie Mikołaj z workiem prezentów się pojawiał.
W tym roku musieliśmy przyjąć tą formę bardzo ograniczoną ze względu na obowiązującą jeszcze pandemię i chcieliśmy to grono jakby zawęzić jak najbardziej. W związku z czym skupiliśmy się w zasadzie na tych najbardziej potrzebujących, którzy są mocno skomasowani w poszczególnych punktach. Dlatego też odwiedziliśmy chorych w szpitalu, chore dzieci w szpitalu, jak i dzieci zlokalizowane w rodzinach zastępczych.
Prezenty trafiły również do rodzinnego domu dziecka oraz do Domu Pomocy Społecznej Złota Jesień w Świętochłowicach. Panie z Centrum Integracji Społecznej nadal szyją poduszki i skarpety, które będzie można kupić podczas jarmarku świątecznego, który odbędzie się na Skałce już w tę sobotę.